Już po raz 11 środowisko spółdzielcze nagrodziło przedstawicieli samorządów lokalnych, a także urzędów samorządowych i państwowych, którzy z przychylnością i zrozumieniem patrzą na działalność spółdzielni. Uroczystość wręczenia wyróżnień odbyła się w Galerii Porczyńskich w Warszawie. Gości powitał Jerzy Jankowski, przewodniczący Zgromadzenia Ogólnego Krajowej Rady Spółdzielczej.
Byli i są oddani spółdzielczości, zawodowo w wielu przypadkach związani. Koleżanki i koledzy, bardzo serdecznie w imieniu zarządu Zgromadzenia Ogólnego Krajowej Rady Spółdzielczej, swoim własnym, prezesa Alfreda Domagalskiego, witam wszystkich tych samorządowców, którzy kochają i rozumieją spółdzielczość, chociaż wy nas rozumiecie. Za to wam dziękujemy. Koleżanki i koledzy, po raz 11 spotykamy się z okazji wręczenia wyróżnień samorządowca spółdzielcy. Ta 11-letnia już tradycja potwierdziła jakże słuszną decyzję władz Krajowej Rady Spółdzielczej, aby tych samorządowców, tych działaczy samorządowych, którzy w tym codziennym działaniu wiedzą, rozumieją, czują problemy spółdzielni czy spółdzielczości w ogóle, a spółdzielczość jako jeden z bytów społeczno-gospodarczych nie tylko realizuje cele gospodarcze, a więc nie jest nastawiona tylko na to, żeby robić pieniądze, żeby kierować się tylko zyskiem, ale również na wrażliwość społeczną, gdzie samorządowcy mogą na nas zawsze, zawsze liczyć. Ci wyróżnieni, którzy dzisiaj będą uhonorowani, to są ci samorządowcy, którzy również rozumieją ideę i spółdzielczość, która działa w ich lokalnych ojczyznach. Marzy nam się, aby równe zrozumienie, równa współpraca i wspólne działanie cechowało niektórych parlamentarzystów, a o to już o wiele trudniej. Sądzę, że dzisiaj ci wyróżnieni i to święto potwierdzi tylko tezę, że zgoda buduje, niezgoda rujnuje. W tej zgodzie między samorządem spółdzielczym a samorządem terytorialnym działajmy dla dobra mieszkańców wszystkich lokalnych ojczyzn. Jeszcze raz gratuluję wszystkim wyróżnionym i dziękuję bardzo.
Słowo wstępne wygłosił Alfred Domagalski, prezes zarządu Krajowej Rady Spółdzielczej.
W Polsce po okresie przemian ustrojowych do dzisiaj jeszcze spółdzielczość nie może nabrać siły, impetu właściwego rozmiaru działalności adekwatnego do potrzeb. Ciągle Udział spółdzielczości w tworzeniu PKB jest marginalny. Ostatnio GUS podał, że jest to około 1,5%, a więc jeśli przyjmiemy, że średnio w Unii Europejskiej jest to 6%, to widzimy, jak jesteśmy bardzo, bardzo daleko. Dlatego też bardzo sobie cenimy i szanujemy wszystkich tych, którzy w otoczeniu spółdzielczości funkcjonują, którzy dostrzegają jej zalety, jej walory, jej rolę, wspierają działalność spółdzielni, pomagają w tworzeniu tego wspólnego dobra. Niech te nasze wyróżnienia będą tym symbolem pamięci, uznania i niech może także przyczyniają się do budowania dobrej pozycji działaczy samorządowych, wójtów, burmistrzów, przewodniczących rad, radnych gminy w środowiskach lokalnych. To myślę bardzo istotne i chcielibyśmy, żeby za to wsparcie i za tą pomoc spółdzielcy potrafili się także rewanżować, chociażby w czasie powszechnych wyborów samorządowych. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego Państwu życzę.
W gronie spółdzielców warto uświadomić sobie, że spółdzielczość polska jest bardzo głęboko zakorzeniona w polskiej historii i tradycji. Warto również uświadomić sobie, że spółdzielczość w Europie, w tej Europie, gdzie od 10 lat w Zjednoczonej funkcjonujemy jako kraj członkowski, mówił o tym prezes Alfred Domagalski, udział spółdzielni w PKB średnio wynosi 6%. U nas w kraju blisko 8 milionów członków, 300 tysięcy w 10 tysiącach spółdzielni zatrudnionych i PKB 1,5%. W związku z tym należy zapytać we własnym gronie siebie, jaka jest tego przyczyna. Przyczyn jest oczywiście wiele, ale warto również uświadomić fakt, że spółdzielczość działająca w gminach, powiatach w tej naszej rzeczywistości w liczbie 10 tysięcy obsługuje w wielu branżach wiele sfer życia gospodarczego.
Nie ma prawie gminy, gdzie by nie funkcjonowała spółdzielnia, a są miejscowości takie jak Strzałkowo, gdzie funkcjonują w jednej wsi, wprawdzie liczącej blisko 5000 mieszkańców, wszystkie spółdzielnie i spółdzielnie, które nie powstały w epoce minionej, tylko mają wszystkie blisko 100 czy ponad stuletnią tradycję. Warto o tym mówić między innymi po to, żeby władza w demokratycznym państwie wybierana i bez względu na to, jak będziemy pohukiwać i krzyczeć na posłów aktualnie wybranych, to niewiele da. Ale warto sobie uświadomić, że sektor, który ma 8 milionów członków, może w demokratycznym państwie mieć wpływ na władzę pod jednym wszakże warunkiem, że będzie chciał z tej możliwości wpływu korzystać, chodził na wybory i odpowiednio tą władzę kreował. To dzisiejsze spotkanie tu w tak ważnym miejscu, 11. edycji, dokładnie nie pamiętam, ale jednej z edycji byłem również laureatem, wówczas jako starosta, jest wielkim gestem środowiska spółdzielczego wyciągania ręki do środowiska samorządowego. Bez samorządowej przychylności spółdzielcze, choćby banki czy inne spółdzielnie, nie mają możliwości korzystania ze środków publicznych. Oczywiście jest ustawa o zamówieniach publicznych, nie ulega wątpliwości, ale życzliwość i świadomość, że ten, który ulokowany jest w danym środowisku, a więc w gminie, powiecie czy województwie, gdy podejmuje się działalności gospodarczej w różnych branżach, to po pierwsze stwarza miejsca pracy, a po drugie jest wrażliwy na potrzeby społeczne. Dlatego bym chciał wszystkim laureatom, a jak w zaproszeniu widać, laureaci samorządów szczebla wojewódzkiego i to wysokiej rangi, szczebla powiatowego i szczebla gminnego, zarówno te organy, które są wykonawczymi, ale również radni, przewodniczący tych rad, uznanie kapituły uzyskali. Ja przynajmniej traktuję to jako wielkie wyróżnienie. Myślę, że podobnie wszyscy ci samorządowcy, którzy za chwilę otrzymają te wyróżnienia, będą wspominać ten fakt i o spółdzielczości pamiętać będą w życiu codziennym. Dziękuję za uwagę.
W tym roku za owocną współpracę ze spółdzielniami tytułem Samorządowiec Spółdzielca wyróżniono 39 osób.
Szanowni Państwo, pan Edward Adamczyk, wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Pan Maciej Bradborski, burmistrz miasta i gminy Koźmin Wielkopolski.
Pan Gustaw Marek Brzezin, wicemarszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Pan Ryszard Brejza, prezydent miasta Inowrocławia. Pan Kazimierz Dąbrowski, burmistrz miasta Zambrów. Pan Andrzej Duda, burmistrz miasta Kolno. Pan Kazimierz Dmochowski, wójt gminy Zambrów. Pan Henryk Duda, starosta powiatu Kolno. Pan Stefan Dziamara, burmistrz gminy i miasta Rychwał. Pan Lesław Fijał, skarbnik miasta Krakowa. Dziękuję bardzo. Gratulujemy wyróżnionym i pragnę zaprosić następną grupę. Pan Leon Gettinger, wójt gminy Czermin. Pan Jarosław Gręda, burmistrz miasta Węgrowo. Pan Eugeniusz Kapuśniak, wójt gminy Żarnowiec. Pan Wacław Kęska, burmistrz miasta Pyskowice. Pani Janina Renata Kołodziej, przewodnicząca Rady Osiedla Osiedle Idzikowskiego, Międzyzakładowa Spółdzielnia Mieszkaniowa Energetyka w Warszawie. Pan Jerzy Kruk, prezes zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej Metalowiec we Wrocławiu. Pan Artur Kozioł, burmistrz Wieliczki. Pan Stanisław Krajewski, starosta powiatu zambrowskiego.
I pani Lidia Kula, wiceprzewodnicząca Rady Dzielnicy Śródmieście Miasta Stołecznego Warszawy. I podobnie prosimy laureatów do zdjęcia.
Czym dla pani jest to wyróżnienie Samorządowiec Spółdzielca?
Jest to dla mnie naprawdę tytuł wybitnie honorowy, który miałam zaszczyt otrzymać dzisiaj od przedstawicieli polskiej spółdzielczości, z którą współpracuję od wielu, wielu lat. Jest to dla mnie wyraz uznania za wszystko to, za całe moje zaangażowanie na rzecz działalności spółdzielczej we wszystkich branżach, w jakich tylko mogę się w to zaangażować.
Pan Bogdan Łapa, wicestarosta powiatu kartuskiego. Pani Janina Kwiecień, starosta powiatu kartuskiego. Pan Zbigniew Łopusiewicz, burmistrz Stronia Śląskiego. Pan Tomasz Marcinkowski, przewodniczący Rady Miejskiej Inowrocławia. Pan Krzysztof Mikietyński, prezes Zarządu Mieszkaniowej Westalka Nakło nad Notecią. Pan Witold Jakub Oleszczyk, wicestarosta powiatu Zduńska Wola. Pan Józef Olszewski, wójt gminy Kraszewice. Pan Henryk Plichta, wójt gminy Czajków. Pan Stanisław Pochyluk, wójt gminy Połajewo. Pan Bogdan Praski, wójt gminy Panki. Pani Dorota Ryl, wicemarszałek Sejmiku Województwa Łódzkiego. Pan Waldemar Sikora, burmistrz miasta i gminy Busko-Zdrój. Pan Tadeusz Skatuła, starosta powiatu Wodzisław Śląski. Pan Mirosław Józef Skonieczny, burmistrz Piotrkowa Kujawskiego. Pan Gabriel Waliłko, starosta powiatu Nisko. Sławia.
Pan Andrzej Wyczawski, burmistrz miasta Jarosławia. Pan Bogdan Zieliński, starosta powiatu Wysokie Mazowieckie. To wszyscy wyróżnieni w 11. edycji konkursu Samorządowiec Spółdzielca.
W imieniu wyróżnionych podziękowała pani Dorota Ryl, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Samorządowiec spółdzielca. Myślę, że jesteście Państwo spółdzielcy przykładem dobrej roboty, ale też tych cech, które są najważniejsze, a których nam czasem w dniu codziennym brakuje. Takiej przyzwoitości, rzetelności, takiej spojrzenia na drugiego człowieka i dobrej wspólnej pracy. Spółdzielczość, która jest taką solą tej ziemi, bo przecież ponad 150-letnia tradycja, nie da się w żaden inny sposób zdefiniować jak to działanie wspólne, solidarne i spółdzielcze. Teraz powstają spółdzielnie społeczne wzorowane właśnie na tych spółdzielniach, na tym dobrej robocie i dobrych statutach. I myślę, że żadne ustawy, żadne manipulowanie przy spółdzielniach, przy tych przepisach, na podstawie których one działają, nie zmieniają tego, co najważniejsze, czyli tego przesłania spółdzielni, że człowiek jest najważniejszy. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. To jest wielkie wyróżnienie, ale jeszcze dodatkowo zobowiązanie do jeszcze lepszej pracy i współpracy ze spółdzielczością, a tutaj tylko każdy taki kontakt to przyjemność i takie dobre naładowanie energii. Także bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję za to wyjątkowe wyróżnienie.
Organizatorem konkursu Samorządowiec Spółdzielca jest Krajowa Rada Spółdzielcza i redakcja magazynu Tęcza Polska. Jak wygląda ten styk między samorządem a spółdzielnią? Między samorządem na przykład w Warszawie a spółdzielniami mieszkaniowymi?
Warszawa jest specyficznym miastem, dlatego że i ustrój Warszawy jest troszeczkę inaczej skonstruowany niż w pozostałych miastach. Natomiast na mojej dzielnicy przykładowo relacja z burmistrzem Kucharskim Pragi Południe jest w zasadzie nie podlega, nie ma żadnych zastrzeżeń, jest wręcz wzorcowo się układa. Zresztą otrzymał już taki tytuł samorządowca spółdzielcy i myślę, że podobnie jest i w innych miastach, bo tam nie ma tej polityki, nie ma tych styków takich politycznych, jest tylko takie bieżące życie, gdzie <clears throat> mieszkańcy muszą sobie w jakiś sposób sami radzić i radzą sobie na tej zasadzie, że wszelkiego rodzaju programy gospodarcze, społeczne, bo to jest i prowadzenie klubów, budowa różnego rodzaju boisk, obiektów, są uzgadniane z samorządami i to wychodzi dobrze.